Cześć, z tej strony Remek z Motocontrolera, a to jest kolejny odcinek Okiem Eksperta. Dzisiaj historia z oględzin BMW. Oczywiście nie byle jakiego, bo było to mocno zaakcentowane w ogłoszeniu w pełnym M-pakiecie zewnętrznym i wewnętrznym, z nowymi felgami M-pakietowymi. I klient sobie taką BMeczkę znalazł. Była to seria 5 w Touringu z 21 roku. Znalazł ją na jednym z portali ogłoszeniowych, tym najdroższym, jak to się wszyscy już zaczynają śmiać i hejtować. No ale BMK za 124 900, więc ogłoszenie też nie może kosztować mało. Przejrzałem sobie na początek ogłoszenie, no tak, piątka, 21 rok, w pełnym pakiecie. Treść ogłoszenia długa i bardzo dobrze, wszystko wypisane, całe wyposażenie, że auto bezwypadkowe, sprowadzone, zarejestrowane, sprzedawane na fakturę, nowe opony zimowe zakupione i założone na tym aucie. Drugi komplet opon letnich też był w zestawie, więc wydaje się, że wszystko w porządku. Więc co? Więc dzwonię, umawiam się i jadę na miejsce.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Po przyjeździe, <clears throat> jak zwykle, oględziny auta najpierw z zewnątrz, dokładne każdego elementu. No, z przodu było trochę tam obić od kamyczków, na masce nawet był taki większy troszeczkę zadziorek. Auto miało przejechane 170 tysięcy kilometrów. W 4 lata, nawet niecałe 4 lata, no to wiadomo, latało po autostradach pewnie dużo, więc stąd te obicia od kamyczków. Reszta samochodu, tu wszystko wyglądało z boku, dach, tu wszystko ok. Na tylnym zderzaku delikatne zarysowania. No kombi, ktoś pewnie coś woził, ładował, takie normalne ślady eksploatacyjne. Pomierzyłem sobie ten samochód miernikiem. Całe auto między 100 a 160 mikronów, więc wypadku na pewno nie miał. Drugiej warstwy lakieru też nie znalazłem, żadnej masy szpachlowej. Pomierzyłem sobie wnęki, tutaj też wszystko było oryginalne, żadnych śladów odkręcania, żadnych śrub. Szyby były oryginalne, oprócz szyby przedniej w 24 roku była wymieniona. <clears throat> Reszta Oryginał, numerami się zgadzały. Tutaj wszystko jak najbardziej ok. Spojrzałem na opony, <clears throat> to tak, były nowe, no tylko no, tutaj pan, który sprzedawał, no to poleciał budżetowo, Triangle, czyli Made in China, no ale nowe, więc ok. Ten drugi komplet tych letnich opon to był Goodyear. Tylko że one no niestety wyglądały bardzo słabo, no to tak, można je było wziąć, ja bym ich nie brał, bo szkoda ich zakładać, <clears throat> trzeba by je tylko ewentualnie wywieźć na PSZOK i oddać. I tyle. Silnik, podniosłem maskę, normalne, takie delikatne bardzo zakurzenie. Nie wiem, czy był czyszczony, może był czyszczony, może nie, bo ktoś po prostu o niego dbał, ale wyglądało pod maską ładnie. Pod maską no tylko 2 litry, chociaż w tych czasach to i tak już dużo, ale 2 litry dieselek, 190 koni w miękkiej już hybrydzie. No niestety nie miał X-Drive'a. No taka wersja dwulitróweczka. Ok. Odpaliłem sobie ten silniczek. Bardzo ładnie chodził. Nie było słychać łańcucha. To już w sumie silniki z serii B, a nie N. Tutaj niby ten rozrząd poprawiony. Ja zawsze i tak zalecam weryfikację takiego łańcucha. Mimo wszystko, mimo że to jest poprawiona wersja i tak dalej, zawsze warto zweryfikować, ewentualnie coś tam wymienić, może chociażby napinacz, skontrolować ten łańcuch. Po co mieć potem jakieś niemiłe niespodzianki <clears throat> i nie daj Boże robić remont albo coś takiego. Więc silnik chodził ok, nic nie było, żadnych niepokojących dźwięków nie było słychać, poziom płynów eksploatacyjnych był w normie, lampy były oryginalne, też nie było widać, żeby cokolwiek było odkręcane, czy błotniki, czy tam lampy, czy maska. Tu wszystko było jak najbardziej ok. W bagażniku, spojrzałem sobie do bagażnika, no tam było, tak jak mówiłem, zderzak był delikatnie, gdzieś tam miało ryski i bagażnik na podłodze, tutaj ta rączka od podnoszenia, takie plastikowe elementy, widać było na nich zarysowania, czyli było coś włożone. Reszta była jak najbardziej ok. BMK nie posiadała koła zapasowego, no bo już nie ma. Zestaw naprawczy był, więc tutaj było wszystko ok. Przechodząc do wnętrza. Wnętrze bardzo ładnie utrzymane, jak na 170 tysięcy, tak, M-pakietowe, kierownica M-pakietowa, fotele też z alkantarą, z ładnymi przeszyciami. Tu wszystko wyglądało bardzo, naprawdę bardzo ładnie, nie było żadnych przetarć na tapicerce i tak dalej.
Kierownica może <clears throat> tam wieniec do wyczyszczenia, sama skórka, ale tutaj ok. Jakieś naprawdę to już czepialstwo by było w czteroletnim samochodzie 170 tysięcy, że tam gdzieś tam kilka jakichś rysek takich drobniutkich, ale <clears throat> to wszystko, nic więcej wielkiego nie było. Całe wyposażenie sprawne, było bogate, head-up, kamery 360 i tak dalej. To wszystko było na pokładzie, wszystko działało. Na desce nie świeciły się żadne błędy. Podłączyłem auto do komputera, czyściutko, wszystko jak najbardziej ok. Więc nie było się do czego przyczepić, całe oświetlenie zewnętrzne, wewnętrzne, wszystko działało jak należy. Do samochodu były dwa oryginalne kluczyki. Od razu siedząc w aucie, no jak to w BMC, sprawdziłem sobie historię serwisową. Tutaj z ekranu <clears throat> popatrzyłem wszystkie wpisy. No ostatni wpis był taki, że przegląd został przekroczony o 2200 km, ale był wykonany, tylko że 2200 km było po terminie, który zgłaszał samochód. A cała reszta jak najbardziej ok. Przejechałem się tym samochodem. Jechał w porządku, jak to dwulitrówka, 190 koni, no w piątce, no szaleństwa tam nie ma, ale to wystarczający silnik do tego samochodu. Jechał bardzo fajnie, przyjemnie, komfortowo. No to seria 5, tak, możemy się śmiać tam BMW i tak dalej, ale no słuchajcie, no marka premium, mimo wszystko jest to naprawdę fajnie zrobione, fajnie wykonane, dobrze wyciszone, miło się w tym samochodzie przebywa, miło się nim jedzie, połyka kolejne kilometry, więc jest jak najbardziej ok. Pojechaliśmy jeszcze sobie na stację diagnostyczną, obejrzałem samochód z spodu, wyglądał naprawdę ładnie, tam nawet odginałem te plastikowe obudowy, które oczywiście wszystkie były na swoim miejscu, oryginalne. Tam blok silnika był bardzo ładny, jeszcze się nawet świecił. No ale tak jak mówię, może był myty gdzieś tam profesjonalnie dobrze, ale wyglądało to naprawdę wszystko bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Jedynie tam na układzie wdechowym jakaś powierzchowna korozja, czyli standard, <clears throat> nic wielkiego. Więc to wróciliśmy tym samochodem na miejsce. Przyjrzałem jeszcze tam oczywiście dowód rejestracyjny i tak dalej, bo auto zarejestrowane, ubezpieczone, z aktualnym przeglądem technicznym. Więc co, no nie zostało nic innego jak Pożegnać się ze sprzedającym i zadzwonić do kupującego, opowiedzieć mu to wszystko.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po VIN, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport. Wejdź na historiaszkód.pl.
Werdykt był pozytywny. <clears throat> Naprawdę nie dopatrzyłem się jakichś dziwnych rzeczy. Te ślady eksploatacyjne to taki standard, więc BMK jak najbardziej polecona. Ładna, biała w tym M-pakiecie. Myślę, że jeszcze długo posłuży. Oczywiście jak się będzie ją odpowiednio serwisowało, dbało się o nią. Więc samochód polecony, pozytywny. Więc co? To wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was serdecznie. Pamiętajcie, żeby komentować, subskrybować nasz kanał. I co? Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć!